Nie dla serków homo. Podpisy zbieramy, żeby zakazać sprzedaży serków homo. Zbieramy podpisy tylko, żeby wycofać ze sprzedaży serki homo.
Co z tymi serkami?
No nazwa. No bo to strefa wolna od L G B T, Łowicz, serki homo. Co panie na to? Podpisujemy? Niepostrzeżenie i niezauważone przez nikogo przez lata promowały swoją nazwą ideologię L G B T.
Wypowiadamy wojnę serkom homo.
Zbieramy podpisy za zakazem y, sprzedaży serków homo.
Zbieramy podpisy za wycofaniem serków homo.
Żeby nie sprzedawać serków e, homo w, w Łowiczu i w powiecie łowickim.
A to czemu?
Bo Łowicz strefa wolna od L G B T, a tu homo w nazwie.
A, to być może, że z tego powodu to może i tak.
W sumie nie przykładałem tak uwagi, ale widzę, że jest, no teraz faktycznie, no homo.
Homo przeszkadza.
No tak, no znaczy, no kojarzy się to dwuznacznie, tak? No ja jestem dorosła, ale dzieci nawet, tak?
No to panowie, no to tym bardziej.
No właśnie.
No dobra.
Tak, są panie przeciwko. Tylko tutaj imię, nazwisko, tak.
Proszę uprzejmie, ja już się podpisuję.
Ja też.
Nazwa się słabo kojarzy.
Mhm.
Z czymś mi się kojarzy, ale nie powiem.
Nie kojarzy się ta nazwa dobrze.
No nie, no bo homo to tak.
No trochę źle to brzmi, nie?
Nie, dziwna właśnie taka.
Chyba chodzi o homo, nie wiadomo.
No homo czyli syf.
Tak, chcesz, chcesz też podpisać przeciwko serkom homo? Bardzo proszę.
Będziecie mieli takie dwa same nazwiska, nie?
Dobra, pa, panowie bracia.
Tak.
Bracia.
Myślałem, że może mężowie, nie, bracia. Zbieramy podpisy, żeby zakazać sprzedaży serków homo.
Zakaz sprzedaży wszelakich serków homo.
A co pani uważa, czy powinny być wycofane albo zmiana nazwy?
No, że się kojarzą, no to strefa wolna od L G B T, a serki homo trochę to tak nie bardzo.
Nazwie.
Zbieramy podpisy że za zakazem sprzedaży serków homo w powiecie łowickim. Podpisy zbieramy, żeby wycofać serki homo ze sprzedaży.
Nie. Nie podpiszę.
Dlaczego?
Nie no, ja nie mam nic do, do, do innych ludzi, no.
Ja toleruję, popieram i nie podpiszę się pod tym.
Wreszcie ktoś nie chce podpisać tej głupoty, no.
A tyle ludzi podpisało?
No tyle ludzi podpisało, no. Chce pani podrzeć?
Naprawdę mogę?
Mogę, może pani podrzeć.
Dobrze. Ludzie, serki homo są dobre i wszyscy ludzie są dobrzy.
Jezu.
Żadne w ogóle tam inne wersje. Tęczowe, tęczowe.
To ja wezmę, żeby nie śmiecić.
są. Proszę bardzo, pana.
Serków homo z powiatu? Dlaczego?
No bo przecież na nazwa homo to tak się kojarzy, żeby zmienili nazwę.
Co pan jaja sobie pan robi?
My do homo nie mamy nic.
Bez przesady.
I znowu nie udało się Państwu namówić na podpis.
Podpisze pani?
Nie.
Będzie podpis?
Nie.
Nie, nie podpiszemy się pod tym, bo to jest jakaś...
Ta, bez przesady.
Nikomu nie przeszkadzają, niech zostaną, a co to homo?
No przecież to nie ma nic wspólnego, no.
Uwielbiamy serki homo i ludzi homo też.
Jeszcze nigdy odmowy mi nie sprawiały takiej radości jak dzisiaj. A strefa wolna od L G B T pani się podoba, czy nie?
Nie.
No, ja nie wiem, kto coś takiego wymyślił, to jest dla mnie jakieś, jakieś chore.
Bo to jest tak jakby ranienie po prostu uczuć tych osób, tak?
Nie mam nic przeciwko L G B T.
Absolutnie jestem przeciwny postrzeganiu innym ludzi, innych ludzi jako gorszych, nie wiem, innych, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia.
Wszędzie na świecie uważam, że każdy ma prawo kochać jak, jak uważa.
Czy woli kobiety, czy mężczyzna, to jest wszystko jedno.
Nie przeszkadza nam generalnie nic, niech każdy pilnuje swojego nosa.
Ja tam nikomu nie zaglądam, co robi, z kim się spotyka, każdego sprawa.
Tolerancyjnie.
Tolerancyjnie.
Każdy sobie może żyć jak chce.
Jestem ogólnie tolerancyjny do wszystkich ludzi, także nie mam z tym problemu.
A gdybyś mi powiedział, że jesteś homoseksualny, to co miałbym cię pogonić stąd?
Jestem gejem.
To co mam cię pogonić stąd? No co, co mi do tego? Mi w każdym razie nigdy to nie przeszkadzało, dopóki e, e, ktoś nie naciskał na mnie, tak?
No jasne.
Nie, nie naciskam, nie naciskam.
Nie wiem jak mąż, bo my mamy bardzo odmienne zdania.
Każdy sobie decyduje, no, kto kogo wybiera, na jaką drogę wchodzi, jaką ścieżkę, no to już ka- każdego indywidualna sprawa.
Chyba tak bardzo się jednak nie różnicie.
No, podobne zdanie mamy.
Dobra, no to będzie zgoda, fajnie. No. Bardzo panu dziękuję, że pan nie podpisał. <laughs> Ba- bardzo się cieszę, że państwo nie podpisali. Czyli jutro na śniadanie serek homo.
No, może niekoniecznie, no. Wolimy jajecznicę, ale w tygodniu czemu nie?
Każdy ma swoje preferencje.
Pomysł walki z serkami homogenizowanymi oczywiście był od początku jednym wielkim żartem, ale przeraża nas, że tak wiele osób podpisało nam te listy.
Z drugiej strony cieszy nas, że tak wiele osób nam odmówiło. Więc jest nadzieja nawet w strefach wolnych od L G B T.
A co pan sądzi o tym L G B T?
Tego nie jadłem.
Tego nie. No, ja też Dobra, bardzo dziękujemy.
Tego akurat nie jadłem.
Paniom, paniom słowo homo jak się kojarzy? Dobrze, źle?
Źle.
Źle.
Bardzo źle. Bo ja nienawidzę homów.
A dlaczego?
A ja dla mnie... mnie to nie przeszkadza.
Nie?
Naprawdę, mnie nie przeszkadza. Ani lesbijka, ani... O, pierdolisz, no.
Ja nie uznaję po prostu. Ani lesbijek, ani homo nie uznaję.
Nie
Jeżeli Pan Bóg stworzył kobietę i mężczyznę, to musi być para kobieta i mężczyzna. A co to za kochanie jest chłop z chłopem? No.
To jest, to jest
mężczyzn przystojnych powinni mieć żonę, dzieci, ślub w kościele. O.
czterysta lat.
Ja jestem starej daty kobieta.
Jadzia, jesteś młodsza ode mnie, a jesteś starej daty.
No to ja paniom powiem, że my jesteśmy parą od dwunastu lat.
no Bardzo dobrze. I bardzo dobrze, brawo wam.
Widzi pani?
A jak wy się kochacie?
No bardzo.
Wytłumacz.
Bardzo. Ale czy ja panią pytam, jak się pani lubi kochać z mężem?
Mówią, że tu jest najbliżej.
No widzi pani, no i Paniom no generalnie miłość dwóch chłopaków czy dwóch dziewczyn nie przeszkadza?
Co kogo obchodzi, co nosi ktoś w spodniach czy w spódnicy. Każdy ma prawo kochać tak, jak chce. Każdy ma prawo mieć, mieć kogoś do miłości, do czułości. Przestańmy wnikać w to, czy ten jest taki, czy siaki, czy inny, czy owaki. Każdy ma prawo być sobą, no i to wszystko.
To co robić, żeby ludzie byli bardziej otwarci, jak panie chociażby?
Wy nic nie zrobicie. Ludzie muszą sami nad sobą pracować, żeby ta głupota im ze łba wyparowała i żeby byli mądrzejsi trochę, a nie tylko zapatrzeni w siebie. O.
Piękne słowa. Na koniec żółwik.
No.
<laughs> Bardzo dziękuję.
No tak.
Żółwik pokoju będzie na koniec?
Będzie.
No to super.
Miłego dnia życzę wam.
Miłego dnia.
Dajcie no i mnie. O!
Miłego dnia.
Fajnie. Ale
Marysia i Jadzia.
Zdrówka i szczęścia życzymy.
Koniec na dzisiaj. <laughs>